Kim wy kurwa jesteście?
Ej, kurwa, Bartek! Kurwa. Bartek, kurwa.
Tak naprawdę.
Jeżeli od razu do tego twojego seks vloga, to od razu nago rób.
Nie!
Dawaj sobie. Wrzucimy na naszą klasę, dawaj. Kurwa, to ja sobie fotę, żeby miał naszą klasę.
Kręć, kręć tam.
Nie, nie rozbijaj.
Nie, nie, już je...
Bartek,
Nie! Nie, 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 pojebany pomysł w ogóle.
Dobra, ja idę na rewir zobaczyć, czy nie obczaję, jak coś to nie.
Idę kurwa na wrotki.
Czemu masz moje MP3 i moje słuchawki?
Zostaw. No bo idę kurwa ty na street, wypierdalaj.
Ale masz moje słuchawki i moje MP3.
Idę na street, kurwa.
Ale masz moje słuchawki.
Dawaj rurę. Ty kurwa ten.
Nie śmiesz.
Zabiję was kurwa krzesłem za chwilę. Do spania kurwy jebane. Ile wy macie lat? 5 kurwa?
6!
Jestem głodny snu i chuj.
Gdzie jesteśmy kurwa w tym momencie, człowieku?
Jesteśmy teraz we Wrocławiu, w dziwnym pokoju w ogóle. Nikogo kurwa nie zapraszałem. A jest tu z 20 osób. Nie chcę ich tu i chcę spać kurwa. I co teraz? Co mam zrobić kurwa?
A jak myślisz, co oni chcą?
Chcą wódki kurwa, narkotyków i melanżu. A ja jestem prawym człowiekiem i chcę spać. Rano wstać, zjeść pyszne śniadanie. A oni chcą wódki kurwa.